All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w plusik, piszcie kodzik GRABIDAL18, daję wam 10% do wpłaty oraz 20 na sam start. Przykładowo wpłacacie stówkę, dostajecie 110 zł, więc naprawdę spoko. No i jeszcze jak gracie pierwszy raz, no to 20 na sam start też jest bardzo spoko, bo tak to wpłacając stówkę dostajecie 112 zł i 10 groszy na sam start, więc myślę, że spoko. Myślę, że naprawdę spoko, bo jeszcze co 6 godzin jest konkursik, też za darmo możecie sobie dołączyć, więc bardzo, bardzo fajnie. Co 24 godziny jest również, co 24 godziny też jest daily case, ja go już otwierałem dzisiaj, bo nagrywam teraz odcineczki na zapas, bo trochę mnie nie będzie, więc muszę nagrać kilka odcinków na zapas, ale myślę, że tego nie odczujecie, bo tak czy tak praktycznie odcinki daily są. No i na samym dole jeszcze rzeczy za darmo macie skrzynki zapisane social media, więc naprawdę spoko. A na stronie jest w ogóle Exchanger. Mi został jeszcze z wczorajszego odcineczka Black Pearl, więc jakbym chciał sobie coś wypłacić, a nie chciałbym Black Pearla, tylko chciałbym na przykład taką M9, taką basic w StatTraku, no to otrzymuję tutaj sobie jeszcze cashback na konto, a ten skin leci do mnie i dosłownie w minutkę by był. Więc naprawdę spoko. A dzisiaj się zajmiemy nową procentóweczką, pierwszą. Będą trzy odcinki z procentówek poświęcone, czyli tutaj Marble Fade, Desert Hydra i Ruby. Ale to w kolejnych odcinkach myślę, że tak co trzeci odcinek, co drugi będą odcinki z tych procentówek, zobaczymy. Ale dzisiaj się zajmujemy 4% na Marble Fade'a, więc sobie otwórzmy 300 zł na sam start. I no niestety pierwsze otwarcie nie daje nam zupełnie nic. W ogóle coś tu mamy oprócz Marble Fade'a? No jest taki Bowie, WPK, no okej, no czyli nic specjalnego poza Marble Fade'em. Drugie otwarcie trzech skrzyneczek i też nic. Stwórzmy sobie, nie wiem, 5 razy tak po 3. To jeszcze 3 razy po 3 i pójdziemy sobie na bitewkę. Bo oczywiście bitewki są ciekawsze, myślę, że dla każdego. Ale chciałbym chociaż jedną kostkę teraz trafić, póki otwieram to normalnie, ale się na to nie zapowiada. Ostatni raz otwieramy 3 i zobaczmy, czy dostaniemy. Pyk. A dostaliśmy AWP Whitefire, także spoko. Zawsze to jest coś. 400 zł, to nam się zwróciło 4 otwarcia skrzyneczek tych? Myślę, że coś takiego. W ogóle sorry, że tak zamulam, jest 30 ponad stopni na dworze, jak ja to nagrywam, jest tragedia. Włączyłem jeszcze wiatrak, żeby nie było słychać teraz, bo była tragedia, ale naprawdę jestem cały spocony, widzowie. Jest 30 stopni, ponad. Nie wiem jak u was. Dobra, robimy sobie na 4 osoby. O Jezu, naprawdę widzowie. Mam nadzieję, że jakoś żyjecie, bo jest tragedia. Ej, Emily dodaje awatar nowy. O kurde. A to ciekawe. To ciekawe. Ciekawe, czy pozostałe też boty dostaną awatary, bo tylko i samo Emily teraz ma. Oj, jedno wyżej był Marble Phasic, szkoda. Zobaczymy, co tutaj odda. Ale naprawdę będzie ciężko się teraz nagrywało odcinki. Teraz chyba z 2 albo 3 dni są takie po ponad 30 stopni. A ja muszę na zapas ponagrywać, więc tragedia. Tragedia, widzowie. Możecie napisać, co robicie w te upalne dni. No i znowu jeden wyżej Marble Phasic. No niestety. Zobaczmy sobie kolejną. Aha. I teraz dwa spadły, tylko że nie mi. No to nie fajnie się robi już. Bo oni mają po Marble Fade'zie. A to jest najlepszy drop w tej skrzynce, więc tak naprawdę przebić się tego nie da jednym skinem. Już potrzebuję co najmniej dwa skiny trafić. No a się na to nie zapowiada. No te procentóweczki tak mnie zazwyczaj nie lubiły, jak zawsze jak wychodzą te limitowane skrzyneczki. O, Michał sobie już drugą trafia, no to GG. Mnie procentóweczki nie lubią. Chociaż procentóweczka z Dragon Lorą, no kiedyś oddała, no. Jak ktoś widział odcineczek, to był chyba najmocniejszy win mój, jaki był na odcinku, naprawdę. Ale to już było dawno, to już było dawno. Po Dragon Lorkach już chyba były... Nie, Dragon Lorki teraz się skończyły, no ale to było z miesiąc temu nagrywałem tamten odcineczek. Więc no już trochę czasu minęło. Możecie sobie obczaić, jak ktoś nie widział, bo ten odcinek zrobił chyba całkiem sporo wyświetleń. Chyba z tysiaczka około. Więc no. Zostało 5 skrzynek, więc to już jest raczej GG. No bo nie zapowiada się, żeby tutaj coś się miało fajnego wydarzyć, tak szczerze. Musiałby nam teraz 3 kosy pod rząd polecieć. No właśnie. Chyba że dwie kosy i mamy po tyle samo z Michałem. Dobra, nieważne. Nieważne, widzowie. Zobaczmy, czy w ostatniej trafimy. Jak trafimy, to się wkurzę w sumie, bo i tak wygrać nie mogę. Okej. Dobra, pójdźmy sobie normalnie pootwierać, bo tutaj nie oddała. Se zrobimy jeszcze na koniec jedną bitewkę. Otwórzmy sobie znowu ten 5 razy. 5 razy, ale teraz na speedzie. Cyk. Ej, na speedzie oddaję. O, pierwszy Marble Fade. Spoko, Marble Fade'a sobie zostawiam. Cyk. Ej, na speedzie oddaję. Kolejny Marble Fade.
I ostatni raz. No i teraz nie oddała. Dobra, idziemy zrobić sobie jeszcze jedną bitwę. Niby chciałbym, żeby odcinek był krótszy, ale zróbmy sobie jeszcze jedną. Wiecie co, na 10 skrzyneczek. I na koniec sobie dodajmy dla emocji, dla emocji, dla emocji coś takiego. Zróbmy sobie, no ten odcinek będzie dłuższy, ale będę starał się teraz krótkie odcinki nagrywać, no bo jednak jest tyle, ile jest tyle stopni, że ciężko po prostu. No ale dobra, cyk, lecimy. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Przy 30 stopniach, no to wiecie, przy kąpie ciężko się siedzi. Ale no, trzeba nagrać tutaj. A, i zaczynamy już dla Michaela Kocka. Michał poprzednią bitwę wygrał, więc ja dobrze pamiętam. Tak, to Michał był też na czwartym slocie i miał dwie koski, jeśli dobrze pamiętam. Okej, trafiamy Bowiego. Ale to i tak się rozstrzygnie w tej ostatniej skrzyneczce oczywiście, bo nawet jak ktoś by miał przewagę dwóch Marble Fade'ów czy trzech, to tam jakiś ten Sapphire albo jakiś ten, jak on się nazywa? Ej, Black Pearl, którego trafiłem w poprzednim odcineczku. I już jest, wiecie, GG dla innych, tak? No Michael ma dwie kostki, no. Nikt inny w sumie nie trafił Marble Fade'a, ja trafiłem tylko Bowiego. Dwie skrzyneczki, zobaczmy. Okej. Ostatnia i przechodzimy do najdroższej skrzyneczki na stronie. No to nikomu nie dało i teraz proszę, proszę, żebyśmy wygrali. Jakąś fajną kostkę. Black Pearl jakiś coś. O kurde. Nie, nie wierzę. I Black Pearl i Talon Knife Sapphire. Talon Knife Sapphire. Talon Knife Sapphire. O kurde. Nie wierzę. No i takie zakończenie odcinka to mi się podoba, widzowie. Jeszcze tutaj Karambit Doppler. Ej, mamy budżet, żeby robić odcineczek z Ruby. Dobra, to wiecie co? Będą teraz 3 dni testów skrzynek Gems, myślę. Albo jeszcze jeden dzień przerwy i potem kolejne. A potem wrócimy do innych odcineczków, bo mamy budżet teraz, żeby te Ruby zrobić i hydry. No, myślę, że takie zakończenie odcinka zasługuje na łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. Jak ktoś oglądał do końca, no to widział. No i wpisujcie kodzik GRABIDAL18, 10% do wpłaty, 2,10 na sam start i trzymajcie się. Elo.